Pytanie, czy nas stać, czy chcemy, no odpowiedź jest taka. Jeśli nie przeprowadzimy transformacji energetycznej, to zapłacimy jeszcze więcej.
Nazywam się Agata Kołodziej, a to jest podcast Forum IBRiS. pięćdziesiąt trzy procent badanych Polaków wierzy, że Zielony Ład i ograniczenie emisji C O dwa da się osiągnąć, wynika z badań IBRiS. Tylko pięćdziesiąt trzy procent. Powód? To będzie nas za dużo kosztować. Jedynie jedna piąta Polaków jest skłonna zapłacić więcej za energię elektryczną, paliwo lub jedzenie. Tymczasem specjaliści mają trudne do przełknięcia wyliczenia dotyczące kosztu transformacji energetycznej. Przeciętny Kowalski będzie musiał za nią zapłacić średniorocznie dwa tysiące osiemset złotych w najbliższych latach, ale już w późnych latach trzydziestych trzydzieści tysięcy złotych, a w późnych latach czterdziestych sześćdziesiąt cztery tysiące złotych. To wszystko oczywiście ukryte w wyższych rachunkach za prąd, ale też w nowych podatkach. Dziś to koszty nie do wyobrażenia. Czy będziemy w stanie je unieść, czy będziemy musieli pogodzić się z klęską, uznać, że Polak na śniadanie jada węgiel i to jego przyrodzone prawo, bo inaczej ludzie wyjdą na ulicę, żeby rozpocząć rewolucję? O tym porozmawiam dzisiaj z profesorem Witoldem Orłowskim z Akademii Finansów i Biznesu Vistula. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry, witam.
Ja jeszcze uzupełnię te wyliczenia kosztu transformacji energetycznej, y, których autorem jest Władysław Mielczarski z Politechniki Łódzkiej i pokazał je na łamach Biznes Alert w lutym tego roku, więc jeszcze przed wybuchem wojny w Ukrainie. Otóż całkowity koszt transformacji według niego będzie wynosił ponad tysiąc miliardów złotych, zakładając, że udział O Z E w produkcji energii elektrycznej na poziomie, będzie na poziomie pięćdziesiąt procent w roku dwa tysiące pięćdziesiątym. Przy czym sama Unia w ramach mechanizmu Just Transition da nam siedemnaście miliardów złotych do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku, a to tylko jakieś pięć i pół procent całkowitych kosztów transformacji w tym czasie. Skąd wziąć środki na resztę?
Znaczy ja od razu może tylko skoryguję lekko. Otóż według wyliczeń rządowych, co prawda rząd nimi się specjalnie nie chwali, to będzie około tysiąc siedemset miliardów złotych, a nie do dwa tysiące czterdziestego roku.
Mhm. O.
To jest w tak zwanej polityce energetycznej Polski. Jak powiedziałem, rząd opublikował ją w kręgach, powiedzmy, eksperckich, ona jest znana, natomiast specjalnie się tym nie, nie, nie chwali. To po pierwsze. Druga sprawa, no pytanie, czy nas stać, czy chcemy, no odpowiedź jest taka. Jeśli nie przeprowadzimy transformacji energetycznej, to zapłacimy jeszcze więcej. Dlatego że już w tej chwili za produkcję energii z węgla, czyli taką z dużą emisją dwutlenku węgla, płacimy bardzo duże podatki, to znaczy te podatki idą do naszego własnego budżetu, to, to nie idą do budżetu Unii. Jak nasze elektrownie w swoim czasie państwowe notabene wystawiły billboardy z informacją, cena energii to połowa przez podatek Unii, to zapomniały dodać, że to jest podatek, który jest rzeczywiście naliczany zgodnie z zasadami. Nasz podatek, podatek, opłaty za emisję i tak dalej, tylko że on idzie do polskiego budżetu, a wcale nie do budżetu Unii. Dlaczego polski, polski rząd ma obowiązek przeznaczyć te pieniądze na transformację, właśnie na sfinansowanie programu? Do tej pory to było sześćdziesiąt miliardów, które wpadło i w większości zdaje się przepadło, to znaczy zostało wydane na emerytury wcześniejsze, na, na, na czternaste i tak dalej, i tak dalej, czy przejedzone. Tego będzie oczywiście coraz więcej, więc ogromną część tych kosztów transformacji energetycznej powinno się pokryć z tego właśnie podatku, który płacimy. Do tej pory on jest roztrwaniany, a nie zużywany. Kolejna rzecz, oczywiście można powiedzieć, no dobra, to wystąpmy z Unii, z Unii nie będziemy musieli płacić tych, tych podatków. Oczywiście do polskiego budżetu, ale podatku, który ma sfinansować transformację energetyczną, razem oczywiście z jakimiś tam dodatkowymi pieniędzmi z Unii. Tylko że odpowiedź na to jest taka, że w Unii coraz wyraźniejszy jest plan wprowadzenia tak zwanego śladu węglowego, czyli opodatkowania wszystkich towarów importowanych do Unii w momencie, jeśli ich produkcja się będzie wiązała z emisją C O dwa. Czyli krótko mówiąc, jeśli wystąpimy z Unii, na przykład, no, zapytać górników, to pewnie powiedzą jutro wystąpić i nie realizować żadnych planów transformacji energetycznej, to nadal możemy używać węgla, tylko że nasze towary eksportowane do Unii staną się droższe o dziesięć do dwudziestu procent, po prostu przestaną być eksportowane, w Polsce zapanuje nędza. Także tutaj troszeczkę nie mamy wyjścia. I jeszcze jedna rzecz, która mimo wszystko powinna no, tak troszkę zbilansować to. Otóż jak się mówi tysiąc miliardów, tysiąc sześćset, tysiąc siedemset miliardów wydatków na transformację energetyczną, to brzmi to tak, jakbyśmy mogli nic nie wydawać i raptem z powodu polityki klimatycznej musimy wydać te tysiąc do tysiąca siedmiuset miliardów. A to jest nieprawda. Nasz system energetyczny się wali. Nasze bloki węglowe tak czy owak będą wymieniane, bo będą zamykane. I to nie jest tak, że my, gdybyśmy na przykład nie realizowali tej polityki transformacji energetycznej, to byśmy nie wydawali. Byśmy wydawali. Być może trochę mniej, ale to już jest naprawdę nieduża różnica, ale tak czy owak trzeba by, nawet gdybyśmy nie odchodzili od węgla, to tak czy owak trzeba by budować nowe elektrownie węglowe, nowe sieci przesyłowe i tak dalej, i tak dalej. Także generalnie to jest rzecz, którą po prostu musimy zrobić. Brzmi strasznie, tak wielkie inwestycje, z tym, że pamiętajmy, że no przecież gospodarka w energetykę co roku inwestuje, inwestowałaby i musiałaby inwestować i bez transformacji energetycznej. Transformacja nadaje pewien kierunek w stronę paliw przyszłości, odchodzenia od najbardziej szkodliwych do środowiska. To już nie tylko jest takie szkodliwość do środowiska taka, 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 o której sobie uczeni mówią. Zwróćcie uwagę, że w Polsce mamy kilkadziesiąt tysięcy zgonów rocznie z powodu jakości powietrza, za którą głównie odpowiada, co głównie odpowiada właśnie nadmierna emisja dwutlenku węgla. Także no, musimy robić transformację energetyczną. To jest tylko wyznaczenie kierunku, w którym będzie się zmieniała nasza energetyka, a nie jakiś luksus, który możemy zrobić bądź nie zrobić. Tak czy owak musimy potężne te, te, te tysiąc bądź tysiąc kilkaset miliardów zainwestować w energetykę, niezależnie od tego, czy, czy będziemy to robić w sposób mądry, czyli taci, aby cena energii u nas nie drożała przesadnie i żebyśmy nie, żeby nasz stan środowiska był lepszy, czy będziemy to robić w sposób głupi, czyli występując z Unii, rujnując, budując elektrownie węglowe, rujnując swoją gospodarkę, a przy tym mając jeszcze powietrze i środowisko zdegradowane.
No właśnie, pytanie, czy przypadkiem nie sprawiamy wrażenia i polski rząd nie sprawia w tej chwili takiego wrażenia, że to w kopalnie węglowe chcemy inwestować, bo powiedział pan, że polski system energetyczny się wali, a kilka dni temu poseł PiS Marek Suski powiedział, że to plan dekarbonizacji dzisiaj się zawalił w całej Unii Europejskiej. Nie ma innego wyjścia, do węgla trzeba wrócić. Teraz musimy zadziałać wbrew temu, co wydumała Unia Europejska, lewica i te wszystkie liberalne nurty, które dziś w Unii Europejskiej rządzą.
Ja sądzę, że pan poseł Suski, nie można być specjalistą we wszystkich dziedzinach. Już zabłysnął jako specjalista od lotnictwa, kiedy stwierdził, że w Radomiu lotnisko będzie lepsze, bo bliżej do Afryki. Już zasłynął jako specjalista od historii, kiedy pytał, kto to jest caryca Katarzyna i jaki jest pseudonim jej. Więc myślę, że może nie, nie wchodziłby w kolejny temat ekspercki, czyli specjalisty od energetyki. Natomiast trzeba powiedzieć tak, że to nie jest tak, że w rządzie jest informacja, czy ze rządu płyną informacje, budujemy elektrownię węglową. To jest tak, że rząd, jak powiedziałem, specjalnie tego nie rozgłaszając, absolutnie zdecydował już o tym, że prowadzimy transformację energetyczną, co jest jedynym zresztą rozsądnym działaniem. Natomiast wewnątrz rządu mamy część no, takiej wewnętrznej opozycji, która, nie wiem czy serio mówiąc, tylko walcząc o popularność, deklaruje, no ostatnio minister sprawiedliwości też mówił o tym, że najlepiej by było wybudować nowe elektrownie węglowe. Także mamy takie izolowane głosy, one nie są w ogóle zgodne z planami rządu, bo wystarczy wejść na stronę rządu i znaleźć strategię energetyczną, żeby stwierdzić, że oczywiście żadnych elektrowni węglowych nie będziemy budować. Z dwóch powodów. Po pierwsze, bo jest to szaleństwo. Po drugie, bo nie znajdzie się na świecie finansowania dla budowy elektrowni węglowych. Żaden duży bank na świecie nie, znaczy większość banków na świecie ma wpisany w tej chwili zakaz finansowania inwestycji, udzielania kredytów na inwestycje w węgiel, w energetykę węglową, czyli nawet nie da się tego zrobić, nawet gdyby się chciało, nie ma, nie ma sposobu. Zebrać pieniądze, pożyczyć tego, co, to, czego brakuje na energetykę odnawialną, nie ma problemu. Na energetykę jądrową, to jest ten, ten duży, no bo rząd ma zapisane, że będziemy to realizować, to wiadomo, że część społeczeństwa jest temu niechętna, ale tutaj też nie ma problemu ze znalezieniem pieniędzy. Na transformację, na oszczędności energii, na rozwój sieci przesyłowych, na to wszystko nie ma żadnych problemów. Znaleźć pieniędzy na budowę nowych elektrowni węglowych po prostu się nie da, bo żaden bank, żaden duży bank na świecie nie udzieli kredytu na to, a my środków wewnętrznych w kraju nie mamy na to, żeby sfinansować tego typu wielkie inwestycje. Nasze, nasze banki nawet gdyby je zmusić, to nie znajdą pieniędzy po prostu dostatecznie dużo na to.
Do pieniędzy jeszcze za chwilę wrócimy, ale chciałabym um, pociągnąć ten wątek tego, że rząd jedno robi i jedno planuje i planuje rozsądnie, a co innego mówi. Ja chciałabym przywołać opinię Polaków z badań Ibrisu, którzy mówią bardzo często tak. Tak naprawdę my się możemy żyłować, ale dopóki Chiny, Indie, U S A i Rosja nie wprowadzą odpowiednich regulacji, to nic się nie zmieni. To samo zresztą mówi niedawny raport konserwatywnego Klubu Jagiellońskiego, który wskazuje, że tylko osiem procent wszystkich emisji C O dwa produkuje Unia Europejska i ten cały dyskurs, że uratowanie planety zależy od neutralności klimatycznej w dwa tysiące pięćdziesiątym roku, to niebezpieczne. Europa może zostać po prostu frajerem. Jak się do tego odnieść? To znaczy, gdzie leży prawda, jeśli chodzi o ratowanie świata z globalnego punktu widzenia?
Znaczy jest i prawda, i nieprawda, dlatego że oczywiście, że Europa emituje dzisiaj, no nie osiem procent, ale kilkanaście procent, ale, ale, ale oczywiście, że Europa chce być liderem w zakresie zmniejszania emisji C O dwa, natomiast prawda jest taka, że jeśli inne kraje nie dołączą się albo będą emitować coraz więcej, no to oczywiście to trochę nie ma sensu. Natomiast Stany Zjednoczone oczywiście też prowadzą swoją politykę emisji, ograniczania emisji. Ona nie jest tak radykalna jak unijna, ale jest też silna. Chiny zaczęły również. To dlatego między innymi ceny gazu tak wzrastały w zeszłym roku, jeszcze przed wojną, że Chiny masowo przestawiają swoją energetykę z węgla na gaz. Przy czym no, można powiedzieć tak, w przypadku Chin, może nie jest to miłe, ale to taka jest prawda, że Chiny nie robią tego nawet z myślą o ocieplaniu się klimatu i o zmianach klimatycznych na świecie, tylko po prostu sytuacja ekologiczna w Chinach uległa tak drastycznemu pogorszeniu. Ja nie wiem, czy pani była w Pekinie bądź Szanghaju. Ludzie chodzą w ulicach, na, w maseczkach na ulicach po prostu dlatego, że czasem jak są złe warunki pogodowe, to ludzie mdleją od smogu na ulicy.
Nie?
Tam Chiny również wzięły się ostro za transformację energetyczną. Jak powiedziałem, bardziej z powodów egoistycznych niż takich ogólnoświatowych, ale fakt nie, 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 nie ulega wątpliwości. No i trzeba powiedzieć, że są tak zwane porozumienia klimatyczne, które jednak w większym bądź mniejszym stopniu, w których no, większość krajów świata się zobowiązała do uczestnictwa w tych działaniach. Rzeczywiście trzeba powiedzieć, Unia jest do przodu, natomiast nazywanie tego szaleństwem, no cóż, jakby to powiedzieć, no trzeba bardzo mało mieć orientacji, wiedzy o świecie, żeby uważać, że walka ze zmianami klimatycznymi jest szaleństwem wymyślonym przez jakichś urzędników.
A czy Zielony Ład to jest wystarczający program, mimo że najbardziej wymagający na świecie, to czy on jest wystarczający, żeby rzeczywiście cokolwiek zmienić? I P C C wskazuje na to, że nawet jeśli ten bardzo ambitny program uda nam się wypełnić, to i tak będzie za mało.
No niestety problem polega na tym, że nie znamy odpowiedzi na to. W ogóle nie wiemy, czy zmiany klimatyczne da się powstrzymać, przynajmniej w stopniu zadowalającym, bo W jakimś tam stopniu na pewno da się natomiast przyhamować, natomiast czy, czy, czy wystarczy, nawet gdyby cały świat zastosował taką politykę jak Unia, czy to wystarczy? Nie wiemy, nie znamy na to odpowiedzi. Natomiast chciałem powiedzieć coś takiego. Tutaj chodzi o w ogóle życie na Ziemi, zwłaszcza życie człowieka. I chodzi o gigantyczne koszty gospodarcze, społeczne w momencie, jeśli klimat się nadal będzie szybko ocieplał. To nie są żadne te żarty polskie o tym, że będzie fajnie, bo nad Bałtykiem palmy będą rosły. Tylko to są na przykład dziesiątki albo setki milionów ludzi umierających z głodu w Afryce i szturmujących Europę, również Polskę, z głodu po prostu, a nie uciekając przed śmiercią głodową, a nie... To są tego typu problemy, a nie te bzdury, które się opowiada, że to tylko chodzi o to, czy, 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 czy klimat będzie lepszy nad, nad Bałtykiem, czy nad Morzem Śródziemnym. Znaczy jałowienie, przede wszystkim rolnictwo potężnie zdaje się będzie odczuwać, to w tych rejonach, gdzie najbardziej rośnie ludność. Także tutaj gigantyczne problemy polityczne, społeczne, gospodarcze mogą z tego wynikać. No i czy to, co jest proponowane przez Unię, nawet gdyby cały świat zastosował się do tego, czy to wystarczy? No tego nikt nie wie, dlatego że jak słyszę niektórych mówiących bardzo rozsądnie, zobaczmy najpierw dowody na to, że rzeczywiście idzie w stronę katastrofy, jak zobaczymy te dowody, to się zgodzimy na taką politykę. Tak część, część ludzi powie. Problem jest taki, jak już zobaczymy dowody jeszcze bardziej przekonujące niż to, co w tej chwili widzimy, to będzie już za późno, żeby cokolwiek zmienić. To już wtedy po prostu szykujmy sobie, kopmy sobie grób, dlatego że nic się nie zrobi. Natomiast tu takie dowody niewielkie, no to proszę popatrzeć na temperaturę za oknem, przypomnieć sobie, że o ile się nie mylę, spośród dwudziestu najgorętszych lat odnotowanych od, w ciągu tych stu pięćdziesięciu lat, kiedy są robione pomiary temperatury na świecie, to zdaje się, że osiemnaście to jest w dwudziestym pierwszym wieku, czyli no, no, no gołym okiem widać, że temperatura się rzeczywiście podnosi. Co więcej, że to nie chodzi tylko o samo podniesienie się temperatury, ale o falę upałów, susz, gwałtownych burz, gwałtownych zjawisk, również fal mrozów, które mogą przychodzić, bo to średnia temperatura się podnosi, ale to wcale nie oznacza, że każdego dnia jest, jest cieplej o jeden stopień. To są właśnie takie fale koszmarnych upałów, które od kilku lat stały się plagą w całej Europie, no również w Polsce w tej chwili. Być może będziemy w tym roku również to cierpieć, no zobaczymy, co będzie w tym roku. Chwilowo mamy ogromny upał, taki niespotykany jednak w Polsce w czerwcu. Ja się zgadzam z tym, że dowodów stuprocentowych na to, że Ziemia idzie w stronę katastrofy klimatycznej, nie ma jeszcze. Są tylko poszlaki, nazwijmy to, bądź takie słabe dowody. Dowodów na to, że polityka klimatyczna Unii jest w stanie to powstrzymać, nie ma. Natomiast, bo to politykę trzeba realizować przez czterdzieści czy pięćdziesiąt lat, żeby zobaczyć efekt. Natomiast jeszcze raz powtórzę, jak już zobaczymy, że są dowody, no to już rzeczywiście będzie za późno, żeby cokolwiek robić.
Czy wojna w Ukrainie pomaga nam przyspieszyć ten proces, niezależnie z jakich pobudek? Ja przypominam sobie, że Jeszcze w marcu w Radiu Z mówił pan, to wcale nie jest blokada importu węgla z Rosji, to wcale nie jest element walki z Rosją, tylko od lat żądanie naszych górniczych związków zawodowych to jest po to, żeby podnieść ceny węgla w Polsce i zwiększyć sprzedaż, a nie po to, żeby uderzyć w Rosję.
No i chyba, i chyba widać, co się stało z cenami w Polsce węgla.
Właśnie, co nam to robi? To nam utrudnia transformację energetyczną czy ułatwia?
Znaczy, no na pewno utrudnia, w tym sensie, że transformacja energetyczna w Unii to jest taki, no bardzo upraszczając ten, ten pomysł. Pomysł polegał na tym, że do roku dwa tysiące czterdziestego, cel jest ambitny, ale od razu się mówi, że może tam potrwa to parę lat dłużej, Unia chce mieć tak zwaną neutralność klimatyczną, czyli wiadomo, że dwutlenek węgla czy gazy cieplarniane są emitowane wraz ze spalaniem paliw, a jednocześnie przyroda wchłania część dwutlenku węgla, na przykład drzewa wchłaniają. I to oznacza, że neutralność oznacza nie, nie to, że w ogóle nie będziemy emitować C O dwa, tylko że per saldo nie będziemy zwiększać ilości C O dwa w atmosferze w Unii. I pomysł polegał na tym, że jak to zrobić? No oczywiście oszczędności energii, czyli te wszystkie inwestycje energooszczędne, to jest akurat bez, bezdyskusyjne, energooszczędne inwestycje, lepsza sieć przesyłu i tak dalej. Jeśli chodzi o wytwarzanie energii, to no tak, no główne źródło C O dwa to jest spalanie węglowodorów, czyli węgla, gazu. I należałoby od tego ode-, nie tyle odejść, ile radykalnie zmniejszyć wszystkie węglowodory, zużycie ich energii. Jak to zrobić? No poszukując alternatywnych źródeł, czyli no dzisiaj mówimy głównie o wiatrakach czy biomasie, natomiast w perspektywie dwudziestu, dwudziestu paru lat mówi się o tym, że prawdopodobnie tak zwane techniki wodorowe pozwolą nam zastąpić właśnie te tak zwane węglowodory, czyli ropę, węgiel, gaz. Natomiast w międzyczasie Unia zaproponowała ścieżkę dojścia do tego momentu Zielonego Ładu, polegającą na tym, że to wymieńmy, zmniejszmy zużycie tych węglowodorów, czyli tych paliw, które szczególnie dużo emitują dwutlenku węgla, na te, które mniej. Tak się składa, że gaz ziemny powoduje przy tej samej produkcji energii o połowę mniej więcej mniej emisji dwutlenku węgla niż węgiel. Dlatego węgiel został wskazany jako ten pierwszy do jak najszybszego zmniejszania zużycia i zastępowania. No i nie da się ukryć, że kraje, i tutaj pewnie Niemcy, Niemcy za to należy winić głównie, no uznały, że strategicznie no, trzeba uznać, że Rosja jest takim bezpiecznym dostawcą. Czyli krótko mówiąc, ta transformacja, ten okres przejściowy zużycia więcej gazu, to zrobimy w ten sposób, że przez te trzydzieści, dwadzieścia, trzydzieści lat będziemy z Rosji głównie importować. To Rosja jest bezpieczna. No w tej chwili okazało się, że nie i trzeba ten, tę ścieżkę dojścia zmienić, co prawdopodobnie może oznaczać z jednej strony zmianę w technologii, jeśli chodzi o dostawy kierunków gazu do Europy, czyli więcej gazu skroplonego, mniej, mniej gazu rurociągami z Rosji dostarczanego. I to w tej chwili już Niemcy zaczęli na gwałt budować gazoporty. My mamy gazoport, rozbudowujemy go, natomiast i, i rurociąg z Morza Północnego. Natomiast druga rzecz, to oczywiście niewykluczone, że W tym okresie przejściowym, no troszkę z płaczem, ale kraje unijne, większość się zgodzi na to, żeby dać trochę mniejszy nacisk na tempo dekarbonizacji, czyli odchodzenia od węgla, troszkę większe wsparcie energetyki jądrowej. My musimy odchodzić od węgla, Niemcy na przykład skutkiem decyzji swojego społeczeństwa muszą odchodzić od, od energetyki jądrowej. Natomiast niewykluczone, że wojna spowoduje no jednak przemyślenie tego. To, co poseł Suski mówił o szaleństwie, to myślę, jak powiedziałem, to chyba nie do końca rozumie, o co chodzi. Natomiast to, że Unia może na przykład zmniejszyć trochę nacisk, czyli narzędziami polityki pozwolić na to, aby ta, to odchodzenie od węgla było nieco wolniejsze niż, niż zakładano, no to jest możliwe. To będzie ze szkodą dla naszego powietrza, no ale, ale, ale za to z naszego punktu widzenia no, koszty rozłoży trochę lepiej.
No właśnie.
Mhm.
No właśnie, o tym rozłożeniu kosztów chciałabym pomówić i o tym płaczu, o którym pan wspomniał. Czy obędzie się bez bólu dla gospodarstw domowych? Bo na razie mówimy o wielkiej energetyce, o inwestycjach wielkich koncernów państwowych, ale czy w ogóle transformacja energetyczna jest możliwa przy utrzymywaniu dalszej konsumpcji na takim poziomie jak obecnie?
Nie, no prawda, znaczy konsumpcja pewnie będzie nam tak czy owak, nie jest powiedziane, że spadnie, natomiast, natomiast jest prawdą, że jeśli uważamy, że nadmierne zużycie energii powoduje niekorzystne zmiany klimatyczne, no to jedynym sposobem takim logicznym doprowadzenia do tego, abyśmy przesunęli swoją konsumpcję w stronę tych towarów, które wymagają mniej energii, w stronę towarów, usług, abyśmy inwestowali w energooszczędność i tak dalej, i tak dalej, no jest to, że energia musi stać się po prostu droższa. To jest pewne narzędzie wymuszające zmiany. Natomiast czy energia ta za lat dwadzieścia, która jeśli transformacja energetyczna się powiedzie, będzie no gdzieś w jednej trzeciej ze źródeł odnawialnych, a za lat może trzydzieści, czterdzieści, może w ogóle w znacznej mierze z wodoru będzie i tak dalej. Wtedy nie jest wcale powiedziane, że ta energia będzie droższa od obecnej, natomiast może być tańsza, natomiast ten koszt przestawienia, no niestety będziemy musieli ponosić, więc tutaj są specjalne narzędzia, które specjalnie podrażają te szczególnie szkodliwe rodzaje energii, czyli na przykład tą wytwarzaną z węgla, no właśnie tak zwane certyfikaty emisji dwutlenku węgla, które dodają do ceny, no właśnie w pewnym sensie po to, żeby stwierdzić, dobra, mieliśmy dość tanią energię z węgla, dlaczego? No bo nie liczyliśmy tych innych kosztów, które się wiążą z, ze spalaniem węgla, czyli na przykład zatrucia środowiska. Nikt w Polsce nie liczy tego, ile jest warte to życie ludzi, którzy umierają. Już w Polsce, nawet już nie mówię, tak jak Chińczycy policzyli u siebie, już nie mówię o wpływie na środowisko na świecie, ale na całej kuli ziemskiej, ale ile kosztuje nas na przykład pogorszenie zdrowia z powodu jednak nadmiernej emisji dwutlenku węgla. Mamy obok Bułgarii najgorsze powietrze w Europie w tej chwili. To są takie W internecie mapy, które pokazują na bieżąco stopień szkodliwości, właśnie głównie wywołany dwutlenkiem węgla, ale innymi gazami też powietrza, i polskie miasta i bułgarskie wychodzą zawsze najgorzej. To także znaczna część zachodniej Europy jest na zielono, u nas jest czerwono, nie żółto, tylko czerwono. Więc krótko mówiąc, jeśli mówimy droższa energia, no to zadajmy sobie pytanie, czy jesteśmy pewni tego. Czy naprawdę liczymy wszystkie koszty energii, która dzisiaj jest wytwarzana z węgla? I odpowiedź jest oczywiście, że nie. Nie liczymy choćby tych wszystkich ludzi, którzy wcześniej umierają, bądź kosztów leczenia tych, którzy oddychają gorszym powietrzem i przez to ich płuca się psują.
Koszty energii, to też tak już schodząc do poziomu postrzegania świata przez zwykłego konsumenta, to też drogi transport, to droga żywność. Zastanawiam się, na ile w zakresie takich zwykłych, codziennych wyborów konsumenckich rządy poszczególnych krajów, czy też Unia Europejska powinny wymuszać jakieś regulacje, to znaczy siłowo wymuszać na konsumentach w Europie to, żeby przestali kupować samochody, żeby przestali nimi jeździć, żeby przestali kupować mięso i przede wszystkim na kim to wymuszać. Przetoczyła się dopiero co dość duża dyskusja po rozmowie z profesorem Filipiakiem, z którym rozmawialiśmy też tutaj w Forum IBRiS, na temat tego, kto właściwie bardziej jest odpowiedzialny za ślad węglowy, biedni czy bogaci, kto powinien w związku z tym ponosić większe koszty i w jaki sposób. No właśnie, w jaki sposób i kto, biedni czy bogaci?
No, prawda jest taka, że pyta pani liberalnego ekonomistę, który zawsze woli, żeby pozostawić rynkowi pewne działania. I to są dwie metody tak naprawdę. Jeśli na przykład chcemy, no dam przykład czegoś, gdzie już decyzja została podjęta w swoim czasie, ale wycofano żarówki te emitujące dużo ciepła na rzecz energooszczędnych. One, niektórzy mówią gorsze, no, mniej światła dają, no ale są. I to jest metoda ta automatyczna. No dobra, kto na tym traci? No wszyscy porówno tak naprawdę, znaczy w sensie i ci zamożniejsi muszą kupować takie same i biedniejsi. Metoda ekonomiczna, którą ekonomiści z reguły wolą, ale, ale za chwilę o jej złych skutkach, jest taka, że nie, nie wydajemy zakazu sprzedaży żarówek tych mocniejszych, ale za to zużywających znacznie więcej energii. Po prostu powodujemy, że one są na przykład dwa razy droższe, czy trzy razy droższe od żarówek energooszczędnych przez nałożenie na przykład specjalnych podatków. Jak to zrobić?
No właśnie, i to uderza w tych biedniejszych, a tych bogatych nie dotyka.
Wtedy uderza, wtedy uderza, wtedy uderza w biedniejszych. I dlatego skuteczniejsze generalnie są metody te rynkowe. Natomiast trzeba powiedzieć, że no one oczywiście mocniej uderzają w biedniejszych wtedy, bo dla zamożnego gospodarstwa domowego ono jest tak naprawdę wszystko jedno, to, to kupię tę żarówkę trochę droższą, a co mnie to obchodzi, a to biedny musi oszczędzać, przede wszystkim dla niego to jest wydatek. Także w pewnym sensie te metody administracyjne są w obronie tych uboższych, to znaczy one no, powiedzmy bardziej psują rynek w tym sensie, że no, no, no dobra, no dlaczego komuś, kto ma ochotę i kogo stać na zapłacenie dziesięć razy więcej, nie pozwolić używać, to i tak spadnie zużycie, natomiast dotknie to bardziej tych biednych, którzy nie będą mieli wyjścia, niż tych, niż tych bogatych, którzy będą mieli do wyboru.
A jednocześnie bardzo wiele, jednocześnie bardzo wiele badań wskazuje, że to te najbiedniejsze warstwy społeczne, te górne decyle dochodowe odpowiadają za dużo większą część śladu węglowego niż ci biedni, a to ci biedni obrywają.
Natomiast oczywiście i dlatego całą moją, ja nie lubię bardzo tej administracyjnej ingerencji w rynek, ale tutaj mogę zrozumieć, że czasem no naprawdę jest tak, że powiedzenie dobra, to zróbmy samochody, niech każdy kupuje jakie chce, energożercze, ale tylko opodatkujmy to odpowiednio wysoko. No to jest taka metoda, która no z jednej strony daje więcej swobody. Mówi, no dobra, jak już muszę mieć ten samochód benzynowy czy diesla, to, to, to zapłacę więcej, ale mam swobodę, a jednocześnie są pieniądze na transformację energetyczną i tak dalej z tych podatków. Ale z drugiej strony, no, no rzeczywiście raczej powiedziałbym, pewne dzielenie sprawiedliwe mówi, nie, nie, no to zakażmy wszystkim w takim razie używania na przykład za, za lat piętnaście czy tam trzynaście nowych kupowania samochodów diesli czy benzynowców, bo niech ci biedni nie ponoszą, nie, nie widzą jeszcze tego w taki sposób, że bogaci, bogatszym stać na, na jeżdżenie dieslami, a ich nie stać. Więc myślę, że tu jest oczywiście dość duży problem, jak, jakie narzędzia. Myślę oczywiście najlepsze stosowanie łączne tych narzędzi, czyli czasem stosowanie przymusu tam, gdzie rzeczywiście uważa się, że to nie ma innego wyjścia, takiego sprawiedliwszego rozłożenia ciężarów między wszystkich, ale generalnie raczej stosowanie narzędzi rynkowych, które pozwalają człowiekowi wybrać mimo wszystko. I także myślę, że jakiś miks tych dwóch rzeczy jest potrzebny. To są oczywiście bardzo skomplikowane problemy, no bo jeśli jest koszt do pokrycia, no to zawsze jest pytanie, kto ten koszt pokrywa.
Nie obawia się pan, że to doprowadzi jednak do jakichś konfliktów społecznych i klasowych, których już namiastkę właściwie czujemy trochę nosem? A pewnie, a pewnie poczujemy jeszcze bardziej jesienią, kiedy ceny energii, kiedy będzie trzeba ogrzewać mieszkania, bo już nie będzie tak ciepło jak dzisiaj za oknem.
No mamy
Być może spotka nas wyłączanie prądu. Ja wspomnę tylko o tym, że Wielka Brytania ma już plan awaryjny na wypadek brak dostaw energii i planuje wyłączać w szczycie po kilka godzin prąd w gospodarstwach domowych, nie w przemyśle.
jeśli to będzie niezbędne oczywiście, tak.
Jeśli to będzie niezbędne. Już dzisiaj Japonia z powodu fali upałów wzywa do obywateli do wyłączania światła przez trzy godziny na dobę.
No a Komisja Europejska rozważa przymusowe podwyższenie temperatury w klimatyzatorach, żeby nie, nie, nie chłodzić aż tak mocno, to też zużywa energię latem. Bo każda rzecz związana z wydatkami rodzi problemy. Oczywiście tutaj mówimy bardziej o tych kosztach krótkookresowych związanych z wojną, bo, bo to spowodowało nagle wystrzelenie kosztów. Natomiast generalnie rzecz biorąc, zawsze jest problem, jeśli trzeba ponosić koszty. No mamy górników, którzy będą z kilofami przychodzić, protestować przeciwko wyłączaniu kopalń. Mamy biedniejszych, którzy protestują przeciwko wzrostowi cen benzyny we Francji, tak zwane żółte kamizelki. I odpowiedź jest, ja jestem biednym człowiekiem, co mnie obchodzi jakieś tam zmiany klimatyczne? Mnie obchodzi tylko, że prezydent mój Podniósł ceny, do-, doprowadził do tego, że wzrosły ceny benzyny we Francji i jestem oburzony. No więc to, to, to oczywiście, że, że, że napięcia i konflikty będą, są i będą, no tak jak zawsze w sytuacji, kiedy trzeba koszty jakieś ponieść, jest problem też, jak te koszty mają być dzielone.
Bardzo to pesymistyczny wniosek, ale na tym zakończmy. Bardzo panu dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.